Dzień dobry, moi drodzy. Tak jak obie- obiecałam, mam dla Was wiersz. Wiersz nosi tytuł Wędrówka. Autorką tego wiersza jest pani Danuta Wawiłow. I muszę się przyznać, że trafiłam na ten wiersz zupełnie przypadkowo, szukając wiersza, który nadawałby się do przeczytania dziś. Tych wierszy jest mnóstwo, ale wybrałam ten, ponieważ mam wrażenie, że bardzo pasuje do zakończenia książki o Kubusiu Puchatku. Posłuchajcie. Wędrówka. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie. Tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę, i będę wędrować po świecie, i nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał i bał się wrócić do domu, a dlaczego, to tego nie chciał powiedzieć nikomu. I jeszcze weźmiemy ze sobą tego czarnego kotka, co miauczy zmarznięty na progu i każdy odpycha go nogą i nie chce go wpuścić do środka. I to nie obchodzi nikogo, że on tak płacze na progu. I jeszcze weźmiemy ze sobą te dwa uschnięte drzewa, co stoją przed naszym domem, te dwa uschnięte drzewa, co nigdy nie były zielone i chciałyby uciec do lasu, od kurzu i od hałasu, i żeby ptak na nich usiadł i żeby im zaśpiewał. I będziemy tak szli i szli drogami, lasami, polami i każdy dzieciak i każdy pies będzie mógł iść razem z nami. I będziemy tak szli i szli przez wsie, przez miasta, przez góry, przez morza, przez gwiazdy, przez chmury, aż kiedyś po latach wielu staniemy wreszcie u celu. I będzie tam ciepła ziemia i dużo, dużo nieba i każdy będzie miał to, czego najbardziej mu trzeba. I na zielonej trawie różne zwierzęta będą się z nami bawić, w berka i w chowanego, i nikt nikogo nie będzie się bać, i nikt z nikogo nie będzie się śmiać. Będzie każdy rozumiał każdego. I będzie wspaniale, tak. I niczego nie będzie nam brak. I tęsknić nie będę wcale. I tylko czasami, czasami pomyślę, że byłoby dobrze, gdybyście wy byli z nami. Taki to wiersz.